Co tutaj jest nie tak? Bo ja patrzę, wiesz, ja tak obiektywnie patrzę i dla mnie jest okej, więc dlaczego ty nie lubisz swojej góry? Się zadziało.
Kiedyś byłem trochę niższy i grubszy.
Mhm.
Tak. Śmiała się gruby, co coś tam, wiesz, jak tam do dziewczyn chciałem podrywać czy coś, no to wiesz, no to zawsze mówiły, że jak schudniesz coś tam, no to wtedy przyjdź pogadać, wiesz, takiej zasadzie.
Czyżby lawina złych wspomnień ruszyła?
Zanim zaczniemy mierzyć, przejdźmy sobie do lustra, dobra? Chodź. Stajemy, tak.
Badass.
Patrzymy na siebie, tak. Zobacz. Fajny facet jesteś, tak? Popatrz sobie w oczy.
Patrz.
I znajdź tam w sobie tego Wojtka, który miał te 13, 16 lat, z którego się śmiali. Przypomnij sobie tę sytuację, dobrze?
Jestem tam.
Jesteś tam? Jesteś w tej szkole, w tej klasie. Podchodzisz do dziewczyny, jesteś wyśmiewany, widzisz to? Naprawdę przypomnij sobie, bo to trzeba uleczyć, więc... Mhm. Co się dzieje?
Przypomniało się.
Mhm. Okej. To teraz podejdź do tego małego Wojtka. Podchodzisz? Uśmiechnij się do niego. Powiedz mu, Wojtek, jesteś cudowny. Jesteś wartościowy. Masz w sobie wszystko tak naprawdę, żeby siebie kochać. Przytulasz go?
Jesteś, Wojtek, wartościowy, zajebisty, fajny facet, więc tego nie spieprzę.
Mhm. <laughs> Chodź. Jesteś bardzo odważny, że zrobiłeś to ćwiczenie.
Obejdziemy na shopping.
No, chodź.
Co złe, musi odejść.
To może...
To saszetka.
W kwestii garderoby Wojtek zawsze był odważny.
Spróbujmy ten zestaw.
Może być tak?
Kolor super, ale zobacz, jakie masz fajne pośladki. No.
Wszystko fajne, to nie ukrywam.
Dawny chłopiec stał się już mężczyzną i to on ma zdobywać i uwodzić.
Jak się w tym czujesz?
Pokole, no. Przy moich gabarytach to jakbym siadł, to mógłbym rzutek.
Czyli co, spodnie troszkę za ciasne, tak? Dobra, Wojtek, to co, nad tym stylem twoim jeszcze popracujemy i coś na pewno znajdziemy.
Tak jest. Liczę, że się uda.
To jest. Wszystko tak naprawdę, co jest potrzebne do stworzenia fajnego związku, on ma w sobie. Bo my to wszyscy mamy. Tylko on jakby zapomniał o tym i trzeba mu przypomnieć.